Dzieci. Panie marszałku, 700 dzieci to jest wyrzut sumienia. Nas wszystkich wyrzut sumienia.
Panie pośle, zwracam panu uwagę, że mówi pan nie do rzeczy.
A pan pyta o fakty. A ja mówię, to są dzieci. I pytam się, ilu z tych księży siedzi w więzieniu?
Proszę zadawać pytanie do poprawki siódmej.
Ilu tych...
Panie pośle, zwracam po raz kolejny panu pytanie, że pan mówi nie do rzeczy.
To są fakty, panie Ziobro.
Proszę zwracać uwagę, proszę zadać pytanie do poprawki siódmej. Proszę państwa, panie pośle, na podstawie artykułu 175 ustęp 2a ponownie zwracam, ogłaszam, oświadczam, że pan poseł Nitras naruszył powagę Sejmu. Głos ma pani poseł Paulina Hennig-Kloska, klub Nowoczesna. Pani poseł, proszę zadać pytanie. Pani poseł, proszę zadać pytanie. To nie będę. Proszę.